Czemu jesteśmy w Biedronce?
To jest Lidl. Czemu Biedronka?
A czemu Lidl?
Nie wiem. <laughs> Będę z tą w stu procentach szczery. Nie wiem. A musisz zabijać wrogów używając P M A, jakbyś się pytał, nie?
Ty, mrożonki!
No. Jest dużo rzeczy.
Keczupik!
Kola nawet jest. Zero chyba, bo z paskiem czarnym.
Szczoteczki do zębów!
Ale
Frytunie!
tu stoję i pilnuję. Jestem jak ochroniarz.
Pizzunia! U, jest salami! Pizzorante! Podoba mi się. Idę im na... Przepraszam.
Już jeden... Dwóch przyszło, jakby co.
Ale...
Trzeci idzie, Damian.
O, przepraszam. Dziękujemy i zapraszamy ponownie. E, przepraszam.
Damianek. Ostatni poszedł właśnie do ciebie, chciałem powiedzieć.
A bo tu ekspedienta chcą. A.
Nie stać mnie na żadnego P M A, jakbyś się pytał.
Czy P, czy P M to P dziewięćdziesiąt?
Eee, tak, P dziewięćdziesiąt też.
Żelki! Żelki z sosikiem.
Tylko że
O, browarek. O, to jest to.
to, to są żelki z sosikiem.
No, sosik. No, czego nie rozumiesz?
Myślisz, że jak się schowam tu jak Batman, to mnie nie zauważą?
Dzień dobry! Przepraszam, ale czy, czy ma pan kupony lojalnościowe? Nie. A pan? Nie, też nie. Pan też nie? To przykro mi.
Myślisz, że mnie zauważą, jak będę jak ninja tu?
Nie wiem, nie widzę cię, bo mi smok zasłania.
To dobrze chyba, nie? Znaczy, że zadziałało, tak?
Tak, byłeś ninją. Czy ma pan naszą aplikację? A, a pan?
On chyba chciał kupić bez aplikacji.
Pan chyba nie ma aplikacji.
Musiałem mu załadować aplikację, jakby co.
Przepra- przepraszam, bo zakładnika nie, weźmie, nie weźmiecie bez Żabki Plus. Jakby...
Ej, Damian, bo duży, przyszedł duży konsument.
Jak to duży?
Dużo, w sensie, że dużo konsumuje, rozumiesz?
Mmm.
No właśnie, właśnie ten. Dużo konsumował, więc wiesz, jakby ba- bałem się go obsłużyć.
Krystian, kod na kajzerkę, szybko.
cztery, trzy, osiem, cztery.
Nie działa.
Dobra, wrzucam wsparcie.
Co, co za menadżer za ciebie? Spaliłeś nam lody.
Nie spaliłem ci nic. Damian, wchodzą do ciebie koledzy.
Ja wiem.
I to z dwóch stron.
Nic nie widzę!
Ja też nie.
Ja nie wiem, czy ten, czy ekspedienta nam nie wynoszą. O kurde, tu jest duży.
To ja nie wiem. Gdzie tu?
Tu.
Halo! Pomoc do sprzątania na dziale z grochówką! O.
Spoko!
No siema.
Kolega, kolega potrzebował lekkiego alko.
Pomagam.
Oje. Mhm, mhm.
O, nie mam pieniędzy. A, sam się palę!
Ha, bo ty się palisz, a ja nie. Frajer. A mogę wejść tu?
Gdzie tu?
No tu wyżej.
To jest tu wyżej. Możesz. Czemu nie?
Na lampy.
Damian, idą do ciebie.
Do mnie nikt nie idzie.
O!
Mówiłem! Pęk! Ty nie można tam iść, bo boli. Aaaa! Krystian z tej strony też idzie!
Dobra, a no to strzel... Jezus. Ale z pistoletu miałeś!
Pa, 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 ej, widzisz, pa, mam kosę.
Pierwsze dwa były ostrzegawcze jakby co.
Pa, mam kosę w końcu dzięki na moim kochanym widzom.
O kurde.
I stronie Keydrop. Keydrop kropka com, strona, która spełnia twoje marzenia. Otwieraj najróżniejsze skrzynie, a co tydzień pojawiają się nowe limitowane. Walcz z innymi i wygrywaj ich skiny. Ewentualnie spróbuj ulepszyć słabe skiny na te fajniejsze. A z kodem Hadesiak masz pięć procent więcej cashu podczas doładowania. Nie czekaj, spełniaj marzenia. Dawaj, musisz to zrobić, Krystianek!
O! <gasps> Ja nie wiedziałem, że oni potrafią strzelać, jak w smoku stoisz.
No i co? Ty nie wiedziałeś, że oni potrafią...
Ja myślałem, że to takie, ja myślałem, że to takie boty wzięliśmy z przedszkola, a tu jednak takie nie z przedszkola.
Słuchaj, proponuję tak, że...
Chodź za mną, chodź, chodź. Ja mam...
Nie, nie, nie.
Gdzie ty jesteś?
Ja jestem tu na dole.
Jesteś...
I pyk, i pyk! I jeszcze jeden jest! O!
Chciałem go strzelić, Damian.
Ale wcelowany byłem.
No nie wyszło. A, mogę sobie pistolet wymienić. Yy...
Halo, nic nie widzę. Krystian, bo dostanie heada z P dziewięćdziesiąt.
<laughs> Chciałbym coś dodać w tym przypadku, ale <laughs> wydaje mi się, że również P dziewięćdziesiąt jest grane na moim czole.
Pum, pam, pum, pam, pum, pum, pam, pam, pum, pam, pum, pam, pum.
O, wezmę teraz Desert Deagle.
O Boże.
No, no, teraz będzie, teraz będą banie.
Boże.
Panie, teraz będą banie.
O Boże.
To jest najlepsze miejsce w ogóle.
No nie, bo jeszcze z pleców ci mogą zajść.
Flashuję, Damian!
Pam, pam, pam.
O, o.
Krystianek jeden ma osiemdziesiąt pięć mniej. <laughs> Dobrze, ostatni masz na blisko po prawej, ale nie w stopy, nie w stopy, Krystian.
Cicho, mam mało.
Nie w stopy. No zabij go, dasz radę.
Uuu! Widziałeś, jak skoczył?
Ale w stopy strzelasz.
Baletnica, balerina.
W stopy strzelasz.
Cicho bądź, sam jesteś stopa.
Po, po co w stopy strzelasz, gościu?
Stópkarz jesteś. Jesteś stópkarz.
No i co? Zazdrościsz mi?
Nie.
O, tego trafiłem. O! O! Hmm.
W momencie, kiedy spadłeś obok mnie i cię zabił, to ja zabiłem jego.
No wiesz jak jest, widzowie.
Wtedy mogliby zarobić więcej pieniędzy, a ja mógłbym dostać od tego prowizję za to, że to wymyśliłem. Totalnie jestem pierwszy w historii tej gry na pewno, kto na to wpadł.
Ta!
Słyszałem jeden pojedynczy potrójny strzał i dwóch kolesi zatłukłeś.
Spoko, luz, jest dobrze, się ma, przesuń się.
Siema, Damian. A! Skąd on się tu wziął?
No, przez okno wszedł.
Co? Przez jakie okno?
Pyk, pu, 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 pu.
Oni nie mogą przyjść.
Hobrzyn! Ho, ho.
Damian, znajdź mnie.
Znalazłem.
Siema. <laughs> Aaaa! Damian! Puść mnie z powrotem!
Nie, śmiało, wpadaj, ho!
Wypadłem, Damian, oni jednak mogą oknem.
O kurde.
<laughs> jedenaście H P. Jak znajdziesz, to może tam na parapecie... O! <laughs> Właśnie leży jeszcze moja... <laughs> Chłop do ciebie podbiegł z P dziewięć, przepraszam.
Oj, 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 oj. Co się tu stanęło się?
Dzięki.
Nie wiem. Zaraz ci powiem. Hmm, chyba tak.
<laughs> Co ty robisz? Ale tu nie przejdziesz, on zabiera ci zakładnika, Damian.
Nie zabiera mi jeszcze.
A teraz?
Jeszcze nie.
O, idzie po schodach, słyszałeś go. Tak, granat. Granat w zakładnika. <laughs> Gdzie jest moja pompa? O, tu jest.
Na co?
Ja, ja pierdolę.
Hmm.
Nice.
Dobra, słuchaj.
O!
Tu na stole zostawiam.
Mhm.
Moment. Tu zostawiam.
A. Schody się palą, jakby co. <clears throat> Jakbyś się pytał, nie?
Ja też. Ja się nie pytam, luz.
Myślisz, że jestem w stanie tutaj jakoś stać taktycznie i na przykład tak do nich strzelać?
Ale idą, ale słucham, ale tuptają. Nie wiem.
Ale tup tu, tup tu robisz. A tu ktoś idzie, myślisz?
Nie wiem, ale idą kolejni.
Oni nie, oni nie korzystają z tych drzwi.
O kurde. Rafaello idzie.
Jednego... Nice! Iwana zabije. Ty, teraz będzie...
Poczekaj.
Idzie? Ja chciałem go wysadzić. A jaką on miał broń?
Nie wiem. A chcesz granat, koleś?
Kara za zranie... A Damian, coś idzie. O, ty już tam widzę, zacząłeś.
I myk.
To już?
No.
Naprawdę? Myślałem, że coś więcej będzie.
Nieudanych rund misji dwa tysiące minus.
Ja tu... <laughs> Obrażenia poniesione przez drużynę siedemnaście i pół procent.